Siemanko, z tej strony Android Gamermaster. Witam was w kolejnym odcinku Minecrafta. Dzisiaj nie będziemy normalnie grać w Minecrafta, tylko dzisiaj zareklamuję wam mój serwer na Minecraft 1.7.2. I ogólnie serwer jest non-premium, więc każdy może na niego wbić z kontami premium i non-premium. Ok. A więc tak. IP serwera macie w opisie, ale jakby coś też wam tutaj napiszę. Jeżeli ktoś nie przeczytał opisu, to jest IP serwera. Ja już mam go na liście i tak mniej więcej wygląda. Tak, to jest właśnie mod serwera Undercraft 1.7.2, frakcje, survival, działki oraz minigry. Zapraszamy. No tak, dużo możliwości na tym serwerze, to jest prawda, zaraz wam to udowodnię. No cóż, będę się logował na serwer. Muszę zrobić krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem już zalogowany. Tylko czekajcie. A, bo jeszcze sobie opa odebrałem. Czekajcie, to sobie dodam opa jeszcze. Dobra, już mam opa, okej. A więc słuchajcie, to nie jest moje konto, jakby coś. A to już wam mówię dlaczego. Ogólnie dlatego, że ja nie mam tutaj Minecrafta non-premium na laptopie, a teraz nagrywam z laptopa. A na komputerze stacjonarnym mam non-premium, ale tutaj nie mam, tutaj mam tylko premium. A ja teraz nie mam dostępu do komputera stacjonarnego i tak. Więc chciałem was poinformować, że moje normalne konto to jest Antoni 6, ale do końca wakacji będę grał na koncie Kipa 1000, ponieważ to jest konto premium, a ja po prostu ten Minecraft Premium działa bez Javy, a na tym laptopie nie chce mi się coś Java pobrać. Jak pobieram Javę, to mi wyskakuje, nie da się pobrać Javy, jakiś taki błąd bez powodu, tak po prostu mi pisze i to jest trochę wkurzające, nie chce mi się pobrać, więc normalnie wchodzę na stronę Javy i pobieram Javę i nie chce mi działać, więc może jak ktoś wie, dlaczego tak się nie chce pobrać, to niech napisze w komentarzach, to może mi pomoże i przestanę grać na koncie Kipa 1000, zacznę grać na swoim własnym koncie i nie będę musiał wypożyczać kont.
Okej. To tyle z tych rzeczy, z tego, na jakim koncie będę grał, więc do końca wakacji gram na koncie Kipa 1000. Potem po wakacjach będę grał na Antoni 6. W każdym razie za każdym razem, kiedy miał dostęp do komputera stacji. Za każdym razem, kiedy miał dostęp do komputera stacjonarnego. Dobra. Jesteśmy teraz na spawnie i najpierw wam może pokażę administrację. Budowniczym jest Predator 34PL, kolejny 2 Headadmin, Crazy Admin, Człowiek 1 zastępca właściciela, Antoni 6 właściciel, Kipa 1000 zastępca właściciela, nie tak 256 czatownikiem, ale jest niestety zawieszony, ponieważ zdemolował spawn trochę i dlatego musieliśmy go zawiesić. Okej. Teraz może przejdźmy do regulaminu. Tu macie cały regulamin składający się z 16 punktów. Lepiej, żebyście go przeczytali, bo to ważne, żeby przeczytać regulamin. Więc zawsze jak pierwszy raz wchodzicie na serwer, to najpierw przeczytajcie regulamin. Tu macie listę warpów. Tutaj macie informacje o tym, co trzeba zrobić, by mieć działkę. Chcesz mieć działkę, poproś admina. Ustaw lepiej home na działce, bo nie masz dostępu do żadnej komendy z tego pluginu. No niestety jeśli nie ma dostępu do żadnej komendy z tego pluginu, bo ja niestety nie umiem dodać komendy graczom z tego pluginu. Jakoś z innych pluginów umiem, ale z tego nie umiem. Nie wiem, jakoś się nie chce dodawać, więc dlatego nie macie dostępu, więc po prostu ja się tepam do świata, działki szukam dla was jakiejś działki niezajętej i was tam tepam i ustawiam wam tą działkę, że ustawiam was jako właściciele działki i wy ustawcie home, żeby jakoś wiedzieć, żeby się można jakoś było dostawać na tą działkę, kiedy będziecie chcieli. Po prostu. I jakby zawsze jak wpiszecie home, to od razu będzie was teleportować na tą działkę, gdzie ustawiliście home. I w ten sposób będziecie mogli się dostawać zawsze do swojej działki, kiedy chcecie. Dobra. Kolejną rzeczą, do której was bardzo zachęcam, to jest, was bardzo zachęcam do kupna rangi. Kup O, dobrze. Tutaj macie warp kup rangę, macie kupno VIP, SVIP i Legenda. Zacznijmy od VIP, najtańszej płatnej rangi. Kosztuje ona 3,59 SMS, kupujecie ją na naszym item shopie. Posiada parę dodatkowych komend. Kit VIP. To jest kit VIP, tak on wygląda. 32 zł jest zwykłe, 32 zwykłe złote jabłka, miecz ostrość 3, zaklęty ogień 2 i zbroja ochrona 2. A warp VIP to po prostu będzie was teleportuje do strefy VIP. Tak. Te villagery to jest taki sklep, gdzie te płatne rangi mają lepsze rzeczy do kupienia i taniej niż gracze. Dobra, teraz następna ranga to SVIP. Kosztuje ona 4,92 SMS-em. Też na naszym item shopie. Kit to już kilka dodatkowych komend posiada, czyli więcej niż SVIP. Kit SVIP już jest nieco lepszy. Tak on wygląda, ma lepsze złote jabłka i lepszy enchant, ochrona 3. Tu ma nawet jeszcze ciernie do tego i ostrość 4, odrzut 1, zaklęty ogień 2. Tak, i to jest SVIP. I warp SVIP. To jest strefa SVIP. I tutaj się ma jeszcze lepsze rzeczy i się ma jeszcze taniej od VIP-ów. Dobra, i jeszcze ostatnia płatna ranga to jest Legenda, kosztuje już ona 17 zł. To duża różnica pomiędzy kosztami, ponieważ Legenda to już ma dużo więcej możliwości, bo patrzcie, Kit Legenda wygląda tak. Ostrość 5, odrzut 2, zaklęty ogień 2 i zbroja ochrona 4, tu są ciernie 3 i 64 stack po prostu tych złotych jabłek. I warp Legenda. I Legenda posiada kilka dodatkowych komend, czyli o jeszcze więcej niż SVIP. I mało tego ma jeszcze lepsze ity do kupienia i ma jeszcze taniej po prostu. No więc was bardzo zachęcam do tych kupna rang, bo naprawdę się opłaca, a poza tym mi pomożecie trochę w biznesie, bo ten serwer jest naprawdę drogi, muszę płacić Z około 60 zł miesięcznie, to jest naprawdę dużo, więc kupujcie rangi, uszczęśliwicie siebie i mnie, bo naprawdę się opłaca kupić rangę, na pewno się ucieszycie z tych rang. A propos tego, że legenda ma nawet dostęp do komendy kick graczy, może nawet kickować graczy. Tylko pamiętajcie, że kickowanie graczy bez powodu jest zabronione, więc lepiej tego nie róbcie, ale jakby tam ktoś was denerwował, jakbyście uważali, że trzeba ich kiknąć, to to zróbcie. Okej. Więc chyba muszę nagrać drugą część reklamy, bo jeszcze mam wam dużo do pokazania, a limit nagrywania się kończy, więc widzimy, więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnej części reklamy.